Różnego rodzaju działania staram, ekologiczne staram się urzeczywistniać w moim życiu. Od segregacji śmieci. To jest podstawa. Zawsze wszystkie organiczne odpady akurat wykorzystuję na kompost. My, ja akurat mam dom z ogrodem, więc mogę sobie na to pozwolić, że te odpady później są używane właśnie do użyźniania gleby. To jest taka pierwsza podstawowa rzecz. Następnie inne oczywiście śmieci też segreguję. To już jest chyba takim standardem, wydaje mi się, w, u nas w Polsce. Następnie staram się jednak jak najmniej używać plastiku. Przeszłam na szklane butelki. Kupiłam sobie po prostu taką szklaną butelkę i w, w nią wlewam wodę e, filtrowaną i sobie po prostu z niej piję. Także też jest taka oszczędność, e, mogłabym powiedzieć, dzięki temu, że właśnie już przestałam kupować plastikowe butelki. W czasie mycia zębów nie odkręcam e, kranu i nie powoduje, że ta woda cały czas leci, tylko po prostu nalewam sobie do kubeczka wody i w ten sposób ją używam. Oszczędzam po prostu, bez sensu nie wylewam. Staram się nie brać jakichś kąpieli, tylko prysznic. Szybki prysznic i to, to też moim zdaniem pozytywnie wpływa na, na, te, na, na oszczędzanie. Co jeszcze? Na przykład proekologiczne działanie to jest jak najmniej kupowanie ubrań i ja się też staram stosować do tego i wykorzystuję stylizację kilkakrotnie. Nawet ta sukienka już była wykorzystana przede, przeze mnie kiedyś. Ona jest cały czas, uważam, że w, w bardzo dobrym stanie. Ja szanuję swoje ubrania i po prostu wykorzystuję je na, na różne okazje. Tak po prostu mądrze gospodaruję tymi ubraniami, bo uważam, że nie ma sensu kupowania, e, nie wiem, bez, bez, jakby bez głowy wielu jak, sukienek, czy, czy to po prostu, nie wiem, jakiejś stylizacji, tylko po prostu y, uważam, że należy kupić y, takie dobre stylizacje, które są świetne jakościowo, posłużą nam na lata i możemy je wykorzystywać na różne okazje.